Dobry wieczór, dobry wieczór, witam serdecznie, bardzo dziękuję za tak wspaniałe przyjęcie mnie tutaj oklaskami. Proszę Państwa, witam serdecznie na Gali Osobowości i Sukcesy Roku 2018. I oczywiście witam wszystkich laureatów z lat poprzednich, bo tutaj jest bardzo liczna grupa naszych wspaniałych laureatów. Witam Państwa bardzo serdecznie, a przede wszystkim witam również właścicieli hotelu Pałac Folwark Łochów w Łochowie. Pamiętajcie jutro, jak obudzicie się z lekkim bólem głowy, to trzeba pamiętać, że nie ten odnosi sukces, kto wcześniej rano wstaje, ale ten, kto wstaje uśmiechnięty.
Uśmiechnięty.
Brawo! Wszystkiego najlepszego, miłego wieczoru. Postaramy się, żeby to sprawnie, fajnie szło. Jak będą jakieś usterki, ja będę wkraczał. Jak ktoś coś zapomniał, ja zaśpiewam. Jak ktoś zapomniał, ja zatańczę. Ale będzie na pewno fajnie. Wszystkiego najlepszego, miłego wieczoru.
Przed Państwem Izabela Trojanowska.
Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, polecieć chcę. Tam i z powrotem, z ramion twych wprost, do nieba, do nieba. Wszystko, czego dziś chcę, pamiętaj o tym, dolecieć raz. Tam i z powrotem, więcej mi nic nie trzeba. Więcej mi nic nie trzeba, nie trzeba. Dziękuję bardzo i życzę miłej zabawy.
Dziękujemy bardzo za przepiękny występ i przechodzimy do chwili, na którą wszyscy czekamy. Bo przed nami pierwsza część wręczenia statuetek, a będzie to sukces roku 2018 dla firm, organizacji i instytucji, które wyróżniły się swoimi produktami lub usługami.
Zapraszamy wszystkich do zdjęcia. A na scenie z nami zostają nagrodzone przed chwilą Ladies of Power, czyli cztery żywioły na jednej scenie.
Zagubimy siebie tam. Niech stanie czas, rozświetlimy wokół świat, jak milion gwiazd. Dziękujemy, kochani, jeszcze do Was wrócimy i zapraszamy na nasz koncert.
A teraz na scenie zostanie z nami zespół pieśni i tańca Śląsk.
All I needed for another day, and all I ever knew, only you. Looking for the windows above, it's like a story of love. Can you hear me? Come back only yesterday, moving farther away. And I feel you. All I needed was the love you gave. All I needed for another day, and all I ever knew, only you.
Dziękujemy bardzo. Drodzy goście, na specjalne zaproszenie pana Mariusza Pujszo gościmy gościa specjalnego z Pragi, Karel Gott.
Ať si pro mě vrásky nedělá, ať je jaká je a veselá. I chci jen jiná, než chci já.
Jaka je. La, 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 la. Děkuji moc, ahoj, mějte se!
Wręczymy statuetki w kolejnej kategorii, a jest nią Człowiek Sukcesu. W tej grupie znajdują się ludzie, którzy są nie tylko ciekawymi osobowościami, ale także osiągnęli duży biznesowy sukces.
Proszę Państwa, teraz, bo ja muszę teraz improwizuję. Proszę Państwa, teraz mamy kolię Red Rubin, piękną kolię. Rubin Mont Blanc, dobrze się kojarzy.
Można powiedzieć, optymiści wszystkich krajów, łączcie się, parafrazując słynne hasło z PRL-u. I refren. Ja na to patent mam więc, który odmienia wszystko. Życie piękniejsze jest, gdy jesteś optymistą. Na to patent mam więc, który odmienia wszystko. Życie piękniejsze jest, gdy jesteś optymistą. Na to patent mam więc, który odmienia wszystko. Życie piękniejsze jest, gdy jesteś optymistą. Na to patent mam więc, który odmienia wszystko. Życie piękniejsze jest, gdy jesteś optymistą. Wszyscy. Ja jestem optymistą. Ja jestem optymistą. No chyba nie tylko ja jestem optymistą, jeszcze trochę, mam nadzieję, że z każdym wykonaniem tej piosenki optymistów przybywa.
Osobowość roku 2018.
Proszę Państwa, ja bym tutaj prosił może na scenę, bo będziemy chcieli wręczyć statuetkę super osobowości. Czy ja mogę prosić Lenę i Państwa Grochowskich tutaj na scenę, żeby razem ze mną wręczyli statuetkę super osobowości roku? Można prosić, bardzo dziękuję.
Tak.
Statuetkę Super Osobowość Roku 2018 zdobywa Magda Gessler. Zapraszamy serdecznie na scenę. Wielkie, wielkie brawa dla wszystkich.
Ja muszę dodać, że to nasza wisienka na torcie. <laughs>
Z wielkim poczuciem humoru Grzegorz Halama, który zapewne poprawi i wprawi Państwa w jeszcze lepsze nastroje.
Odchudzam się intensywnie od kilku lat. To jest tak zwany szok poznawczy. To nie przystaje do mnie trochę to, co mówię. Kiedyś wpadłem na genialny pomysł, żeby się wybrać do fitness klubu. Taki sobie fitness klub wybrałem, że podchodzę, patrzę na drugim piętrze. Mamuniu! Wchodzę, trochę się stresowałem, bo to był mój pierwszy raz w fitness klubie. I nagle poczułem, że jestem urodzony do fitness klubu, że na drugie imię mam fitness. Dziękuję bardzo. Grzegorz Halama, Osobowości.
Agnieszka napisała utwór o optymizmie i dziś będzie właśnie jego debiut. Agnieszka Wiechnik.
Odpal wóz, w podróż jedź, tam gdzie przyjaciele. Gala optymistów rozweseli cię. Gdy jesteś optymistą, z uśmiechem witasz dzień. Tylko optymista wie dobrze, czego chce. Gdy jesteś optymistą, problemom nie dasz się. Tylko optymista osiągnie zawsze cel. Do Mariusza Pujszo wybierz się, poznasz optymistów, zrobisz to, co chcesz. Z nami możesz wszystko, dziś już wiesz, optymizmem zaraź się. Tylko optymista wie dobrze, czego chce. Gdy jesteś optymistą, problemom nie dasz się. Tylko Optymista osiągnie zawsze cel. Gdy jesteś optymistą, z uśmiechem witasz dzień. Tylko optymista wie dobrze, czego chce. Gdy jesteś optymistą, problemom nie dasz się. Tylko optymista osiągnie zawsze cel.